I Jezus rzekł do niego: jeśli nie ujrzycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Jezus rzekł mu: idź, syn twój żyje. I uwierzył ów człowiek słowu, któremu powiedział Jezus, i poszedł. Ewangelia według Jana, czwarty rozdział, czterdziesty ósmy oraz pięćdziesiąty werset. Syn urzędnika został uzdrowiony. Jezus Chrystus czynił swoje cuda wszędzie tam, gdzie go przyjmowano. Kiedy był w Galilei, przyszedł do niego ktoś, kogo syn był umierający. Ojciec ten przebył około trzydzieści kilometrów, ponieważ liczył na pomoc Jezusa. Pan wystawił go na próbę. Jeśli wy, ludzie, nie zobaczycie znaków i cudów, w żadnym wypadku nie uwierzycie. Dlaczego tak postąpił? Czy nie widział on potrzeby tego zmartwionego ojca? Z pewnością widział. I bardzo się nią przejął. Jego intencją było, aby wiara ojca nie opierała się na cudach, ale na słowie Pana. W jego strapieniu ojciec powtórzył swoją prośbę. Panie, przyjdź, zanim moje dziecko umrze. Wtedy Jezus odpowiedział: idź swoją drogą, twój syn żyje. Natychmiast ojciec wyruszył do domu, bo uwierzył w to, co powiedział mu Zbawiciel. Następnego dnia jego słudzy spotkali go z wiadomością: twój syn żyje. Wtedy dowiedział się, że jego syn wyzdrowiał poprzedniego dnia, właśnie wtedy, gdy Jezus powiedział mu: idź swoją drogą, twój syn żyje. Dzięki posłuszeństwu wiary ojca syn wyzdrowiał. Następnie on i jego rodzina uwierzyli w Pana Jezusa. Poprzez ten drugi znak w Ewangelii Jana Jezus objawił swoją chwałę jako Pan Starego Testamentu. Ja jestem Pan, który cię leczę. Druga Księga Mojżeszowa piętnaście dwadzieścia sześć. Również dzisiaj uwalnia On każdego, kto przyjmuje Go na słowo, od ciężaru grzechu i daje mu nowe życie. I Jezus rzekł do niego: jeśli nie ujrzycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Jezus rzekł mu: idź, syn twój żyje. I uwierzył ów człowiek słowu, któremu powiedział Jezus, i odszedł. Ewangelia według Jana cztery, czterdzieści osiem do pięćdziesiąt.